Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam wszystkich słuchaczy w podcaście Władcy Wiatrów. Jak regularnie, tym razem również zapraszamy słuchaczy na analizę bardzo poważnego wypadku morskiego. Tym razem posłuchacie o wypadku jachtu Gmina Police Sharki. Była to kolizja jachtu z pławą na Morzu Wartowskim w dniu 11 sierpnia 2020 roku. Analiza oczywiście sporządzona przez nas na podstawie raportu Komisji do Spraw Badania Wypadków Morskich z czerwca 2021 roku. Na początek pragnę podziękować wszystkim słuchaczom, naszym sympatykom, doradcom, osobom, które nas wspierają. Dziękujemy za dobre słowa, za to, że regularnie nas słuchacie, za polubienie naszych podcastów, za subskrypcję oraz za to, że dzielicie się tą cenną informacją i analizą mitów żeglarskich z innymi. To właśnie dzięki Wam i Waszej pracy docieramy do coraz większej ilości osób. Odczarowujemy mity, sprawiając, że żeglarstwo i podróżowanie po morzach staje się bezpieczniejsze i bardziej dostępne dla wszystkich osób, które cenią sobie racjonalność, mądrość i dobrą praktykę żeglarską. A zatem zacznijmy. Fakty. W dniu 11 sierpnia 2020 roku jacht Gmina Police Sharki siedmioosobową załogą na pokładzie przed godziną 20 opuścił śluzę i po postawieniu żagli oraz wyłączeniu silnika rozpoczął żeglugę po Łebie w kierunku portu Helgoland. Sprzyjający wiatr o sile około 4 w skali Beauforta i prąd odpływu pozwalał płynącemu prawym halsem jachtowi na osiągnięcie prędkości od 10 do 12 węzłów. Żegluga odbywała się poza linią pław toru wodnego, po wschodniej stronie od momentu minięcia pławy numer 32. Kiedy kapitan o godzinie 22:32 polecił zmianę kursu do przecięcia toru wodnego i kontynuację żeglugi poza linią pław toru wodnego po zachodniej stronie. Kurs został ustalony na autopilocie w sposób pozwalający na minięcie pławy numer 27 prawą burtą. W odległości około 500 metrów od pławy numer 27 kapitan zszedł na chwilę do kambuza, pozostawiając w kokpicie dwuosobową załogę wachty. Po powrocie do kokpitu kapitan spostrzegł, że dziób jachtu jest skierowany wprost na znajdującą się już nieopodal pławę. Po wyłączeniu autopilota wyłożył ster na lewą burtę, ale z uwagi na zbyt małą odległość od przeszkody jacht o godzinie 22:45 uderzył częścią dziobową prawej burty kadłuba w pławę numer 27.
Od tego momentu rejs, który miał być przygodą dla grupy przyjaciół na 15-metrowym jachcie. Przygodą, jaką przeżyli już wcześniej nie jeden raz. Od tego momentu rejs przerodził się w dramat, którego nie zapomnieli na długo, a również my, słuchacze, na długo nie zapomnimy wydarzeń, które miały miejsce właśnie w sierpniu 2020 roku. Po oględzinach prawej burty okazało się, że rozległe są zniszczenia poniżej linii wodnej. Kapitan polecił zrzucić żagle i uruchomić silnik, a także wspólnie z załogą podjął próbę ograniczenia napływu wody do wnętrza jachtu i jej usunięcia. W pobliżu pławy numer 25 kapitan zdecydował się na zmianę kursu na powrót do Cuxhaven, a w momencie, kiedy uznał, że jest to wykonalne, na sztrandowanie jachtu w pobliskich płyciznach Morza Watowego. O godzinie 20:56 kapitan podjął decyzję o konieczności wezwania pomocy i opuszczenia jachtu. BMA potwierdziła odbiór komunikatu wezwania pomocy i rozpoczęła akcję ratunkową. Załoga opuściła jacht, przechodząc na zwodowaną tratwę około godziny 23:15. Chwilę później jacht zatonął. Ostatni sygnał z nadajnika AIS został wysłany o godzinie 23:12. Załoga została podjęta na jednostkę SAR-u o godzinie 23:28 i przetransportowana bezpiecznie na ląd. Natomiast został podniesiony z dna toru wodnego 13 sierpnia 2020 roku w godzinach wieczornych, a w kolejnym dniu przed południem przeniesiony z wody na ląd. Zastanówmy się teraz, jakie były okoliczności tego wypadku. Co spowodowało, że na zawsze straciliśmy 15-metrowy jacht, który cieszył swoją dzielnością i żeglownością niejedną załogę już od 50 lat. Obsadzony siedmioosobową załogą, znającej się wcześniej z wspólnych rejsów jacht żaglowy Sharki, wyszedł w morze z Mariny Świnoujście w niedzielę 9 sierpnia 2020 roku około godziny 18. Celem rejsu było początkowo osiągnięcie portu Amsterdam. Później z uwagi na prognozowane korzystne warunki pogodowe zmieniono cel na Londyn i Amsterdam. Planowana trasa biegła przez kanał Kiloński i Helgoland. Z Amsterdamu planowany był powrót do Szczecina. Sprzyjająca pogoda i wiatr wschodni o sile 3 do 4 w skali Beauforta sprawiał, że rejs przebiegał w bardzo dobrej atmosferze. Znający doskonale jacht i kapitan, i członkowie załogi zostali podzieleni na trzy dwuosobowe wachty. Wachty były pełnione w układzie czterogodzinnym, z tym, że grafik pełnienia wacht zakładał dwie dwugodzinne łamane wachty od 12 do 16, jak to też dzieje się tradycyjnie. Po dobie żeglugi we wtorek, 11 sierpnia o godzinie 2 jacht zacumował w porcie Labory, w pobliżu wejścia do kanału Kilońskiego, gdzie załoga spędziła resztę nocy. We wtorek 11 sierpnia o godzinie 8 rano jacht wszedł w śluzę Holtenau. Żegluga w kanale Kilońskim odbywała się bez żadnych przeszkód. Przed opuszczeniem kanału jacht zatrzymał się przed śluzą następną w oczekiwaniu na rozpoczęcie odpływu w ujściu Łaby, aby kontynuować podróż z prądem. Wysoka woda w Cuxhaven była o godzinie 18:45 i wkrótce potem około 19:30, 2 godziny po wysokiej wodzie w Helgolandzie, rozpoczął się w ujściu Łaby odpływ. Przed 20 jacht przeszedł przez śluzę. Następnym planowanym portem miała być marina na wyspie Helgoland. Po wyjściu ze śluzy postawiono żagle, grota i genuę oraz odstawiono silnik. Około 20 wachtę objął trzeci oficer wraz ze swoim wachtowym. Jacht płynął dalej kursami pilotowymi prawym halsem. Kapitan prowadził nadzór, korzystając wyłącznie z mapy elektronicznej. Oficer wachtowy stał przy kole sterowym, ale sterowanie odbywało się wyłącznie za pomocą autopilota, przez utrzymywanie zadanego kursu kompasowego. Obok oficera na nawietrznej burcie siedziała załogantka. Obserwacja była prowadzona przez kapitana i oficera wachtowego. Można byłoby się zastanowić, co zatem doprowadziło do wypadku. Jak dużo rejsów właśnie tak wygląda. Otóż kapitan wspierał trzeciego oficera w prowadzeniu obserwacji. Co pewien czas schodził też pod pokład do ekranu plotera, na którym wyświetlana była mapa nawigacyjna oraz informacja o ruchu statków z odbiornika AIS. W tym samym czasie zapadł już zmrok. Korzystny wiatr wschodni wiejący siłą 4-5 w skali Beauforta oraz prąd w wysokości 2-4 węzłów zapewniał żeglugę z prędkością nad dnem dochodzącą chwilami do 12 węzłów. Przed pierwszą godziną od opuszczenia śluzy w kokpicie znajdowała się prawie cała załoga, jak to też często bywa. Jednak już po zachodzie słońca załoga udała się w większości na odpoczynek. Na służbie pozostała trzecia wachta oraz kapitan i pierwszy oficer. Jacht płynął kursami pilotowymi, poza pławami czerwonymi, ograniczającymi lewą stronę toru wodnego. Nadal wszystko wydawało się podobne do wszystkich tego typu rejsów, jakie wspólnie załoga odbywała już nie raz i nie raz na pokładzie tego właśnie jachtu. Wiatr pozorny zmieniał się na bardziej północny.
Jacht zbliżał się do miejsca, w którym tor żaglowy skręcał na zachód. O godzinie 22:32, gdy jacht mijał czerwoną pławę o numerze 32, kapitan, nie chcąc iść nadmiernie ostrym kursem i widząc na ekranie plotera wyposażonego w rejestr, że najbliższy statek jest w odległości około 4 mil morskich, polecił trzeciemu oficerowi skierować jacht w kierunku widocznej po drugiej stronie toru, świecącej zielonymi światłami pławy o numerze 27. Trzeci oficer za pomocą przycisków na panelu autopilota zmienił kurs na około 20 stopni w lewo, utrzymując wskazaną pławę kilkanaście stopni z prawej burty. Znów tak naprawdę nawigacja odbywała się wyłącznie za pomocą map elektronicznych, a praca na sterze wyłącznie za pomocą autopilota. Gdy jacht był w odległości około 3 kabli od pławy numer 27, około godziny 22:43 kapitan udał się do kambuza po kanapkę. Chwilę wcześniej kokpit opuścił również pierwszy oficer, schodząc do nawigacyjnej dla wykonania zdjęcia prędkości jachtu, która w tym momencie przekraczała 12 węzłów. Jak łatwo się domyśleć, nikt w tym momencie nie przewidywał, jakie dramatyczne wydarzenia spowodują te proste czynności już za kilka minut. Kapitan wrócił do kokpitu po około minucie i zauważył, że wachta nie prowadzi obserwacji. Jacht płynie wprost na znajdującą się w niewielkiej już odległości przed dziobem zieloną pławę. Kapitan wyłączył autopilota i wyłożył stery lewo na burt. Rozpoczęła się cyrkulacja, jednak nie udało się uniknąć kontaktu z pławą. O godzinie 20:45 jacht uderzył z ogromną siłą w pławę numer 27. Kapitan, oglądając potencjalne uszkodzenia, zauważył rozległe rozszczelnienie poszycia prawej burty w odległości około 2 metrów od dziobu. Natychmiast udał się pod pokład do części dziobowej, gdzie stwierdził duży napływ wody do wnętrza jachtu. Wrócił do kokpitu. Uruchomione zostały silniki pompy zęzowe i zostały sprzątnięte również z górnego pokładu żagle. W tym czasie troje członków załogi próbowało zatrzymać napływ wody do wnętrza jachtu. Ze względu na brak bezpośredniego dostępu do miejsca uszkodzenia od wewnątrz, wyrwano znajdujące się w miejscu uszkodzenia koję i znajdujące się powyżej jaskółki. Jednak ze względu na bardzo duży rozmiar uszkodzeń i poszarpane krawędzie otworów, którymi napływała woda, próby zatamowania przecieku nie powiodły się. W tym czasie jacht minął następną zieloną pławę 25, utrzymując sterowność. Kapitan jednak polecił zawrócić do Cuxhaven. Nie widząc szansy żeglugi pod prąd, próbował skierować jacht na znajdującą się w pobliżu mieliznę. Silny, przegłębiony na dziób jacht słabo reagował już na stery i próba sztrandowania nie powiodła się. Ponieważ nie można było zatamować napływającej do wnętrza wody i usunąć jej przy pomocy pomp, kapitan podjął decyzję o wezwaniu pomocy i przejściu załogi na tratwę ratunkową.
o pozostawieniu jachtu. Kapitan wraz z drugim oficerem zwodowali tratwę. Pierwszy oficer o godzinie 22:56 nadał komunikat wezwania pomocy za pomocą radiotelefonu UKF. Sygnał alarmowy z jachtu Sharki odebrano i potwierdzony został przez Bremę. W pobliżu miejsca zdarzenia znajdowała się patrolowa łódź policyjna oraz pływający pod banderą Belgii drobnicowiec Fast Sam. Wymienione wyżej statki zostały skierowane przez Bremę do akcji ratunkowej. Na miejscu zdarzenia o godzinie 22:58 jako pierwszy znalazł się Fast Sam. Minęły zaledwie 2 minuty. Statek zatrzymał się w pobliżu jachtu i pozostawał w aseście. O godzinie 23:05, zatem niecałe 9 minut po wezwaniu, kapitan wydał polecenie załodze zejścia do tratwy. O godzinie 22:10 cała załoga znalazła się w tratwie. Chwilę po zejściu kapitana jako ostatniego członka załogi jacht zatonął dziobem w dół, a po opadnięciu na dno przewrócił się na prawą burtę. Tak utracono jacht Shark. Statek Fast Fun, który komunikował się bezpośrednio z rozbitkami, o godzinie 23:10 poinformował Bremę, że jacht Sharki zatonął w pobliżu Poławy 23, a wszyscy członkowie załogi znajdują się na tratwie. 2 minuty później na miejsce akcji przybyła, która w 7 kolejnych minut podjęła rozbitków z tratwy. Następnie rozbitkowie zostali przekazani na statek macierzysty Saru. Tam się nimi zaopiekowano i przetransportowano na ląd. Tratwa ratunkowa została odholowana również do portu. Akcja ratunkowa została zakończona 12 sierpnia 2020 roku o godzinie 1:26. Tak utracono jacht Sharki. Pod wpływem zmiennych prądów działających na leżący na dnie jacht zdryfował on na tor wodny i zaczął stanowić przeszkodę nawigacyjną. Następnego dnia, to jest 13 sierpnia 2020 roku, przed godziną 18, jacht został podniesiony z dna do lustra wody przez przedsiębiorstwo nurkowo-wydobywcze i odholowany na teren Cuxhaven. Jacht został wyciągnięty na ląd już w godzinach porannych 14 sierpnia 2020 roku. Zatem jak wyjątkowo podczas ciężkich wypadków morskich, gdy utracono jacht. Jacht już po kilkunastu godzinach, kilku dniach był gotowy do oględzin i stanowił bardzo bogaty materiał źródłowy, by podjąć odpowiednie decyzje i opinie na temat przyczyn wypadku morskiego jachtu Shark. Najważniejsze, co na tym etapie możemy powiedzieć, to to, że nikomu z członków załogi nic się nie stało. Po oględzinach i krótkim pobycie w ambulatorium cała załoga została zwolniona, a jacht zatrzymany został do dalszych oględzin. W obecnej sytuacji jacht nie nadawał się do dalszej żeglugi. Tor wodny prowadzący do Cuxhaven został udrożniony i jednostka przestała być zagrożeniem dla innych. Jednak też dla przyszłości, dla przyszłych żeglarzy, sterników, kapitanów, jacht został bezpowrotnie stracony. Pragnę przypomnieć, że jachty to nie są samochody. Nie są to też również samoloty. Jachty są miejscem, które stanowi dla nas oparcie na wiele dni, tygodni, czasem miesięcy. Miejscem, gdzie radujemy się, cieszymy, a też nierzadko ratujemy swoje życie. To właśnie wyjątkowość tego, co przeżywamy na pokładach jachtu, sprawia, że troszczymy się o nie jak o członków rodziny. Utrata jachtu jest dla wielu jak utrata kogoś bliskiego. Kogoś, kto być może w przeszłości pomógł nam uratować własne życie. My z całą rodziną pływamy od kilku lat, przede wszystkim na jednym naszym jachcie flagowym o nazwie Sistrum. Na jego pokładzie wychowaliśmy również naszą córkę, znaną pewnie wielu reporterkę Polskiego Radia Dzieciom, Kalinkę Kapitankę. Utrata tego jachtu stanowiłaby dla nas utratę kogoś bardzo bliskiego. I nawet nie chcę zastanawiać się, jakbym się wtedy czuł. Myślę, że wielu wcześniejszych żeglarzy, kapitanów i sterników takim podobnym uczuciem mogło również darzyć jacht Sharki. Utrata jachtu nigdy nie jest czymś oczywistym, nie jest utratą samochodu i prostą wypłatą środków ubezpieczeniowych. To, czym dla żeglarzy i kapitanów jest jacht, jest nieporównywalne z samochodem czy samolotem. Ale o tym, jakie są wnioski z raportu końcowego Państwowej Komisji do Spraw Badania Wypadków Morskich, opowiemy już w następnym odcinku. Przed nami zatem następny pouczający odcinek analizy wypadków morskich. Znów będziemy walczyć z mitami morskimi. Mitami polegania na mapach elektronicznych, na nieprzekazywaniu również wachtom pełnych kompetencji, ale również odpowiedzialności. Również porozmawiamy o micie mówiącym, że za wszystko na pokładzie jachtu odpowiada wyłącznie kapitan. To prawda, ale jak w większości mitów nie do końca. Na koniec tego odcinka pragnę podziękować wszystkim naszym słuchaczom. Zaprosić Państwa do tego, że jeżeli podcast Wam się podobał, koniecznie zaznaczcie, że go lubicie. Koniecznie też proszę o subskrypcję. Właśnie dzięki Wam, słuchaczom i Waszemu wsparciu docieramy do coraz większej ilości żeglarzy. Wiele niebezpiecznych mitów, mamy taką nadzieję, w przyszłości już nie będzie występować. Jak też pokaże analiza tego wypadku, niestety doświadczenie morskie, również orzecznictwo morskie wskazuje, że wiele z tych mitów nadal występuje. Jest również bardzo powszechna.
Niestety często zauważalne jest dopiero wtedy, gdy następują właśnie dramatyczne zdarzenia. Czasami rzeczy, które zauważamy, nie wiemy o tym, że są złe i mogą doprowadzić do nieszczęść. Ale też czasami są sytuacje, w których bagatelizujemy pewne rzeczy, które wiemy, że są nieprawidłowe, tylko dlatego, że nie dostrzegamy tego, jakie w przyszłości mogą rodzić straszne konsekwencje. Do tego też służą nasze podcasty. Co drugi temat, który poruszamy, jest tematem poradnikowym, mającym rozwijać żeglarstwo. Jednak co drugi temat, który poruszamy, to temat analizy wypadków morskich. By jak mądrzy żeglarze dawniej, teraz i w przyszłości uczyć się na błędach czyichś, żeby samemu ich nie popełniać. Dlatego podcasty, które tworzymy, absolutnie nie mają w żaden sposób piętnować osób, które brały udział w wypadkach, o których mówimy. To właśnie dzięki tym podcastom w przyszłości żeglarze i podróżnicy mają nie popełnić błędów, które być może miały miejsce na pokładach jachtów i doprowadziły do strasznych wydarzeń. Mamy nauczyć się na czyichś błędach albo działaniach tego, co robić w przyszłości lub czego nie robić, by nasze czynności, które wykonamy w warunkach stresowych, wyjątkowych, być może, które zastaniemy na swojej drodze, były już przemyślane, przepracowane przez kogoś innego, a my będziemy nie reagować emocjonalnie, tylko wykonywać wcześniej przemyślane i do tego Państwa serdecznie namawiamy. Jeśli chcecie prowadzić rejsy z rodziną, z przyjaciółmi lub też nieznajomymi, pamiętajcie, że dobry żeglarz to żeglarz, który ma szczęście. A definicja szczęścia jest jedna. Być przygotowanym i mieć okazję. Różni się zasadniczo od definicji pecha, choć różni się tylko jednym elementem. Otóż pech to mieć okazję i być nieprzygotowanym. Zatem słuchacze, żeglarze, sternicy, kapitanowie i podróżnicy, życzymy Wam, byście w sytuacji, które spotkacie na swojej drodze, byli zawsze przygotowani, bo wtedy będziecie mieli szczęście. A dziś już z Państwem się żegnam. Zapraszam do następnej części podcastu, gdzie zajmiemy się tym, jakie są wnioski komisji oraz wnioski dla nas, żeglarzy, na przyszłość, by nigdy w przyszłości już nie utracić jachtu. Żegna się z Państwem kapitan Adam Jakubczak. Zapraszam Państwa również do rejsów z nami, do czarterów. Dzięki naszemu pośrednictwu wszystkie stosowne linki znajdą Państwo w opisie tego podcastu. Do usłyszenia, ahoj żeglarze, stopy wody pod kilem i dobrych wiatrów.
Wiatru w żagle nadaje Globe Sailor, czarter jachtów online.